Potrzebujesz mocnej i niezawodnej ładowarki do swojego kolejnego projektu? Nie znajdziesz lepszej opcji niż SKITER M T trzysta osiemdziesiąt. Ta imponująca maszyna jest produkowana przez polską firmę Modern Tech, która zajmuje się produkcją wysokiej jakości sprzętu od dwa tysiące jedenastego roku. M T trzysta osiemdziesiąt jest kompaktowych rozmiarów ładowarką, która umożliwia pracę w miejscach niedostępnych dla większych urządzeń. Ale tym, co naprawdę wyróżnia Skitera M T trzysta osiemdziesiąt na tle konkurencji, jest innowacyjne wykorzystanie technologii. Maszyna może pochwalić się zaawansowanym układem hydraulicznym, który optymalizuje prędkość i jakość pracy. Posiada również system sterowania skid steer, który ułatwia i usprawnia pracę operatorom. Zaletami takiego rozwiązania są zwrotność i łatwość obsługi. Oprócz mocy i niezawodności, M T trzysta osiemdziesiąt jest również niezwykle wszechstronny. Może być wyposażony w różnorodne osprzęty, aby sprostać różnym wymaganiom roboczym, takie jak młot pneumatyczny, chwytak lub łyżkę. Jeśli szukasz najwyższej klasy ładowarki, która wykona zadanie dobrze, wybierz Skitera M T trzysta osiemdziesiąt. Odwiedź stronę internetową modern tech kropka p l już dziś, aby dowiedzieć się więcej o tej potężnej maszynie i o tym, jak może przynieść korzyści Twojej firmie.